Proszę Państwa, Popiół i diament. Otóż Andrzej Wajda po pokoleniu i kanale, który Państwo oglądaliście, miał już dość tematyki historycznej. Chciał koniecznie zrobić film współczesny. W tamtym czasie dość modne było branie na warsztat problemów młodzieży. Otóż socjologowie, publicyści zauważyli, że młodzież po 1956 roku, przypuszczam, że ten wątek się już pojawiał na wykładach, że młodzież po 1956 roku jest jakaś dziwna, to znaczy opuszczona przez te organizacje polityczne, właściwie nie co ze sobą zrobić, zagubiona w tym obszarze kultury. Mówiło się, cytując tytuł słynnego filmu dokumentalnego, że to są ludzie z pustego obszaru, nie wiadomo co z nimi zrobić. I Andrzej Wajda postanowił także zrobić właśnie taki film o młodzieży. Znalazł sobie 15-letnią scenarzystkę, jednocześnie też pisarkę, Monikę Kotowską, i postanowił zrobić film Jesteśmy sami na świecie. To miał być taki bardzo kameralny dramat o ciężarnej młodej dziewczynie, chłopaku, którzy uciekają przed dorosłymi gdzieś w świat swojej fantazji, mieszkają gdzieś w jakichś ruinach. Miała być bardzo kameralna opowieść, która pokazałaby właśnie całą tą frustrację młodości, frustrację młodzieży. W międzyczasie także rozważał realizację filmu do scenariusza Głupcy wierzą w poranek, który później się zmienił w Bazę ludzi umarłych, którą Państwo także oglądaliście, ale Aleksander Ford podkradł mu ten Otchłaski ten temat, pewnie Państwo o tym słyszeliście. W związku z tym zaczął robić ten film Jesteśmy sami na świecie. Prawie w przeddzień zdjęć zdecydował się przerwać tę realizację. Dlaczego? Dlatego, że dostrzegł on i szef zespołu, Jerzy Kawalerowicz, że to jest temat, który prawdopodobnie nie wejdzie na ekran. Władza była jakoś szczególnie czuła na portretowanie, na negatywne portretowanie młodzieży, na negatywne wizerunki młodzieży. Dość powiedzieć, że w tym czasie, kiedy oni mieli podjąć się realizacji tego filmu, taki inny, bardzo pesymistyczny obraz, powiedziałbym takim określeniem rosyjskim, bezprizornych, takich opuszczonych przez rodziców, którzy pracują w Nowej Hucie czy gdzieś, a te dzieci nie wiedzą, co ze sobą zrobić. Inny obraz, Zagubione uczucia Jerzego Zarzyckiego, po 2 tygodniach został wycofany z ekranów, a inne filmy o tej tematyce, na przykład Koniec nocy, miały duże problemy z dystrybucją. W związku z tym Andrzej Wajda i Jerzy Kawalerowicz zdali sobie sprawę, że to chyba nie jest temat, którym można po prostu wejść na ekran, że to jest zbyt ryzykowne. W związku z tym porzucił ten temat. Dlaczego tak dużo mówię o tym wczesnym filmie? Otóż można powiedzieć, że Popiół i diament powstał trochę zamiast współczesnego dramatu o młodzieży. Zamiast współczesnego dramatu o młodzieży i w związku z tym, proszę Państwa, są pewne analogie czy pewne filiacje pomiędzy tamtym filmem a Popiołem Diamentem. Oczywiście Popiół i Diament, jak Państwo pewnie wiecie, a za chwilę o tym też powiem, to jest dramat historyczny, akcja dzieje się w 1945 roku, ale pewne analogie są. Najprostsze to takie, powiedziałbym, kadrowe, to znaczy z tamtego filmu główna wykonawczyni i główny wykonawca ról przeszli do Popiołu Diamentu. Gdybym mógł poprosić o screen.
Następny to znany plakat. Następny bardzo proszę. O, Grażyna Staniszewska miała grać tą właśnie ciężarną, nastoletnią dziewczynę, a bardzo proszę następny screen. Jerzy Jogałła, czyli Marek Szczuka w filmie Popiół i Diament, miał grać tego chłopaka. Grażyna Staniszewska gra, jak Państwo zauważycie, tą piosenkarkę Hankę Lewicką, która śpiewa Czerwone Maki na Monte Cassino w tle słynnej sceny z lampkami. Ale jeszcze ważniejsze, proszę Państwa, jest to, że w gruncie rzeczy, w momencie kiedy, i o czym powiemy jeszcze, w momencie kiedy Andrzej Wajda zdecydował się na Zbigniewa Cybulskiego jako odtwórcę roli Maćka Chełmickiego i pozwolił mu zagrać po swojemu, to Zbigniew Cybulski zaczął grać i zachowywać się na ekranie dokładnie tak, jak zachowała się młodzież tamtego czasu z roku 56, o czym jeszcze będziemy za chwilę mówić. W związku z tym można powiedzieć, że mimowiednie ta młodzież na ekranie, ona znalazła swój obyczajowy idiom, ona się odnalazła w tym filmie właśnie dlatego, że w tym dramacie historycznym doszło do takiego ahistoryzmu, doszło do takiego anachronizmu. O tym jeszcze za chwilę powiemy, ale to jest trochę tak, że Wajda chciał zrobić film współczesny. No ale skoro nie mógł zrobić filmu współczesnego o młodzieży, to całą swoją, można powiedzieć, pasję unowocześnienia przelał na dramat historyczny, jakim jest oczywiście bez wątpienia Popiół i Diament. Proszę Państwa, godzi się tutaj wspomnieć o samej książce Andrzejewskiego, Popiół i Diament. Czasem się mówi, że to pomnik literatury PRL-owskiej. 29 wydań do 89 roku. Katowana młodzież do matury. Ja pamiętam, proszę Państwa, jeszcze byłem katowany tą powieścią, musiałem znać na wyrywki i właściwie prawie jak pacierz, musiałem znać bohaterów tej książki. Uczyłem się w latach 80., więc jeszcze to była lektura obowiązkowa. 21, 29 wydań i taka książka naprawdę pomnik. Zobaczycie Państwo w napisach czołowych filmu, że jest to oparte na motywach powieści. Rzeczywiście stopień ingerencji w ten materiał literacki Andrzeja Wajdy i Jerzego Andrzejewskiego, bo on także był współscenarzystą, był tak wielki, że zdecydowali się autorzy napisać na motywach. Książka ukazała się w 1948 roku, wcześniej jeszcze w 1947 roku w tygodniku Odrodzenie ukazywała się, trochę pod zmienionym tytułem, Zaraz po wojnie. Ale ten tytuł, nie tyle zmienionym, co pierwotnym, Zaraz po wojnie, ale ten tytuł dobrze sytuuje nas od razu w czasie akcji tego filmu, książki, a później filmu. Otóż czas akcji to jest przełom wojny i pokoju. W książce jest to 5-8 maja, czyli wiecie Państwo, 8 maja to jakby zakończenie walk w Europie, zakończenie II wojny światowej. Akcja dzieje się w małym miasteczku, <laughs> przepraszam za to małe miasteczko, bo ono w sumie leży niedaleko od państwa, Ostrowiec Świętokrzyski. Chyba niedaleko, zdaje się, tak, jakieś 7, 60, 70 i to chyba nie jest małe miasteczko, przepraszam w takim razie, jeśli kogoś uraziłem. W każdym razie, no w niedużej miejscowości, jaką jest Ostrowiec Świętokrzyski, czyli gdzieś na prowincji, I osią akcji, proszę Państwa, osią akcji jest przygotowanie przez bliżej nieokreśloną organizację podziemną, choć domyślamy się, że to akowcy czy dawni akowcy, przygotowanie zamachu na sekretarza Komitetu Wojewódzkiego Partii w Kielcach Szczukę. Szczuka tutaj jest właśnie tym partyjniakiem. To jest jakby taki oś akcji, ale generalnie, proszę Państwa, książka ma cztery główne wątki. Ja je poruszę i wymienię po to, żeby później Państwo zobaczyli, z czego zrezygnował Wajda, dokonując adaptacji. Otóż pierwszy wątek to jest wątek właśnie tego sekretarza Szczuki. Szczuka przyjeżdża tam oczywiście w celach jakichś państwowych, tam jakieś narady i tak dalej, ale szczerze powiedziawszy, to w książce sprzedane jest w jednym zdaniu. Natomiast przede wszystkim tam przyjeżdża do Ostrowca Świętokrzyskiego, bo dowiedział się, że w Ostrowcu Świętokrzyskim żyją osoby, które znały jego żonę, która zginęła w obozie koncentracyjnym, a w tym i wykazała się ponoć jakimś heroizmem cnót, wspierała wszystkich w tym obozie. Rzeczywiście w czasie rozwoju akcji potwierdza się ta hipoteza, była, no można powiedzieć, taką matką Teresą dla tych wszystkich, którzy tam cierpieli, spotyka taką osobę, więc to jest jakby jeden wątek akcji, Szczuki. Drugi, proszę Państwa, wątek akcji to wątek żołnierzy podziemia, zwłaszcza dwóch. Andrzej Kosecki i Maciek Chełmicki. A z tych dwóch światło pada przede wszystkim na Maćka Chełmickiego, na człowieka, który na początku powieści jest takim, przepraszam za to słowo, może niezbyt wyrafinowane, takim luzakiem, wiecie Państwo, takim żołnierzem, który ma już za sobą 3-4 lata walki, przeszedł Powstanie Warszawskie, no jest takim szychą, można powiedzieć, szychą w saperkach, niczego się nie boi. Natomiast zabija bez zmrugnięcia okiem, tak jak się to dzieje na początku w nieudanym zamachu na Szczukę, także będzie to widoczne w filmie. Natomiast przez całą opowieść pod wpływem miłości do kobiety zmienia się i na końcu podejmuje jednak się, popchnięty honorem i wiernością wobec towarzyszy, podejmuje się zabić Szczukę i chwilę potem na ulicy, co też podkreślam, umiera, ginie od przypadkowych kul funkcjonariuszy czy właściwie żołnierzy. To jest drugi wątek, proszę Państwa. Trzeci wątek to wątek Antoniego Koseckiego, ojca Andrzeja Koseckiego, czyli kolegę Maćka Chełmickiego. Antoni Kosecki to taki sędzia, prawnik, przed wojną szanowany w Ostrowcu Świętokrzyskim, ale w czasie wojny w obozie koncentracyjnym, przepraszam za wrażenie, zeszmacił się. Jest kapo, był kapo, wraca do tego miasteczka, jest przekonany, że teraz po wojnie prawa wojenne nie obowiązują, więc on może spokojnie wejść w krwiobieg znowu społeczny i być przyzwoitym obywatelem. Niestety mu się to nie udaje, zostaje zdemaskowany właśnie przez Szczukę, który kojarzył go właśnie z obozu i zaprowadzony, można powiedzieć, na UB. Także można powiedzieć, kariera mieszczucha kończy się bankructwem. I czwarty wątek, proszę Państwa, to wątek Alka Koseckiego, kolejny syn Antoniego Koseckiego, Alka Koseckiego, 17-16-letniego chłopca, który razem z Jurkiem Szreterem zakłada faszystowską organizację. Taką faszystowską organizację. To jest taki wątek, wiecie Państwo, jakby zdeprawowania wojną. Ci młodzi bohaterowie, Alek, Jurek Szreter są zdeprawowani wojną i zakładają taką organizację, w której Preferują kult wodza, tak jakby można powiedzieć mini Hitlera. I kończy się to wszystko także mocno tragicznie. Otóż państwa, te cztery wątki były w fabule. I generalna wymowa była taka, no, wątek Szczuki, szlachetny, prawie że spiżowy komunista, sterany życiem, służący społeczeństwu, bardzo dobry, warto w niego inwestować. Tragicznie zagubieni żołnierze podziemia, to był ten drugi, można powiedzieć, wątek. Bankructwo Mieszczucha, to już o tym mówiłem, sędziego Koseckiego i ostatni, skażenie wojną, zezwierzęcenie wojną, sfaszyzowanie młodych umysłów, które idą właśnie w stronę takiej retoryki właśnie nazistowskiej. A w tle, proszę państwa, cała paleta karierowiczów, postaci oportunistów, nowej władzy, która się właśnie instaluje, która właśnie przychodzi, złożona z komunistów, ale także dawnych chwalców czy bywalców na salonach sanacji, więc takich, którzy chcą przy okazji tej nowej władzy ukuć swój własny interes. I cała ta wierchuszka gromadzi się na bankiecie w hotelu Monopol z okazji zakończenia II wojny światowej. I tańczy poloneza. Ten polonez pojawia się gdzieś mniej więcej w 2/3 książki i ten polonez, proszę państwa, jest ewidentnie cytatem z takiego, można powiedzieć, chocholego tańca Stanisława Wyspiańskiego. To jest nowe wesele. Znowu tańczy swołocz. No, więc w tym sensie to jest też bardzo, bardzo ważny wątek. Jan Błoński, kiedy po latach oceniał tą powieść, mówił, że to jest taka powieść interwencyjna. To znaczy cel jej nie był artystyczny tak naprawdę. Cel tej powieści był bardziej polityczny. To znaczy Jerzy Andrzejewski co chciał? Po pierwsze pokazać pozytywnego komunisty, pozytywny obraz komunisty, Szczukę, po to, żeby czytelnicy uwierzyli w nową władzę. Tak, są wśród nas, komunistów, ludzie, którzy chcą służyć wam, narodowi. My, proszę państwa, znamy historię i wiemy, że komuniści w większości wypadków tacy nie byli. Ale w tej książce on był takim właśnie szlachetnym, trochę spiżowym komunistą. To jest jeden cel. Naprawdę człowiek, no, chciałbym mieć takiego ojca, tak państwu, do rany przyłóż i gangrena. <clears throat> Natomiast z drugiej strony chodziło o to, żeby w dobrym świetle odmalować tych młodych akowców, po to, żeby z kolei czytelnicy ze kręgów władzy, tych, którzy jakby przyjęli tą nową rzeczywistość, zobaczyli ich zagubienie, żeby się nad nimi zlitowali. Jednym z podstawowych celów, pierwszych celów nowej władzy było rozprawienie się z AK, prawda, czy z tymi organizacjami żołnierzy wyklętych, jak się ich dzisiaj nazywa. Pamiętacie państwo to hasło, pewnie się pojawiało też to na wykładzie, zaplute karły reakcji, prawda? I tępiono ich w brutalny sposób. I Andrzejewski miał właśnie taki cel koncyliacyjny, jakby godzący. Komuniści są cacy, ale nasi chłopcy dawni z AK, zagubieni, fakt, niepotrzebnie zabijający komunistów, w gruncie rzeczy też zasługują na empatię. Pogódźcie się z nimi. I cel był wyraźnie interwencyjny tej powieści.
Proszę Państwa, Wajda nie znał powieści do 57 roku, pomimo tego, że szła za nią sława ważnej powieści. Nie znał ją do 57 roku, przeczytał ją tuż po kanale, jak był w czasach w Krynicy, właściwie nie w czasach, właściwie w sanatorium w Krynicy, bo się nabawił wrzoda w dwunastnicy po kanale. To jest stresujący zawód, proszę Państwa, być reżyserem, a zwłaszcza kanał przyniósł mu naprawdę wiele siwych włosów, no i wrzód dwunastnicy. I tam Tadeusz Janczar, pamiętacie Państwo, jeden z bohaterów kanału, Tadeusz Janczar podsunął mu tą książkę, mówiąc: słuchaj, to jest fajna książka. Andrzej Wajda ją przeczytał i zachwycił się sceną Poloneza. Zachwycił się sceną Poloneza, która rzeczywiście w powieści jest bardzo długa. Zachwycił się nią i postanowił zrobić film, jeszcze namawiał go do tego także Janusz Morgenstern. Ten Polonez zjawił mu się trochę właśnie w taki weselny sposób, taki wyspiański. On chciał zrobić ten film tak na dobrą sprawę przede wszystkim, czy głównie tak, żeby sfilmować tą scenę Poloneza. Jak Państwo wiecie, był chory na wesele, w sensie chciał to wesele kiedyś zrobić i zrobił wesele i w teatrze, i w filmie, jak Państwo wiecie, po kilkunastu latach. I w momencie, kiedy upadł projekt Jesteśmy sami na świecie, od razu wszedł, można powiedzieć, proszę Państwa, brzydko mówiąc, z butami, agresywnie w ten projekt. Mówię agresywnie, ponieważ przyjął taką ekspansywną taktykę adaptacji, procesu adaptacji. Wysłał, przeczytał książkę bardzo żywiołowo, do dziś zresztą gdzieś w archiwum Wajdy jest ta książka, która pokreślona jest strasznie, Andrzej Wajda walczył z nią, można powiedzieć, to jest rzeczywiście ten proces adaptacji odbywał się, wykreślał sceny, które na pewno nie wejdą i wysłał list do Jerzego Andrzejewskiego, którego osobiście nie znał. Wysłał list do Jerzego Andrzejewskiego, czy możemy zmienić ten kadr? Znowu Demiurg, Bach, nie, to jest Jerzy Andrzejewski, proszę Państwa, w środku, tak, ale to już wystarczy nam. Bach. Proszę jeszcze raz. O. Nie, to nie tak miało być. <laughs> Dobrze, proszę Państwa, to jest kadr oczywiście z filmu Popiół i Diament, Maciek Chełmicki ginie na śmietniku. To w pewien sposób, proszę Państwa, ilustruje tych zaplutych karłów reakcji, tak? Jak władza się obchodziła z zakowcami. Ale przejdźmy do następnego. O. To jest, proszę Państwa, oryginalny list, który Andrzej Wajda wysłał do Jerzego Andrzejewskiego. I tak nic nie widać, więc ja Państwu nie będę tego nawet i czytał. Ale w tym liście jest mowa o tym, że oczywiście powieść jest bardzo fajna, nie wiem, czy mi się uda przez adaptację zachować piękno tej powieści, także, ale że przysyłam panu także tak zwaną skaletkę, czyli drabinkę, czyli rozpisanie scen. Wajda od razu rozpisał sceny, wysłał do Andrzejewskiego i już na samym początku, w związku z tym, proszę Państwa, miał pewien plan, pewien pomysł na adaptację. Jak ta adaptacja ma wyglądać. Proszę Państwa, jakie były założenia dramaturgiczne, które już można wyczytać właśnie z tej skaletki, z tej drabinki z listopada 57 roku? Otóż przede wszystkim, proszę Państwa, akcję skumulował w jeden dzień, a właściwie w kilkanaście godzin. Od popołudnia do poranka następnego dnia. Wajda, jak Państwo wiecie, pewnie mówiliście Państwo o tym, słyszeliście Państwo o tym na okoliczność kanału, Wajda miał zawsze taką predylekcję do Formuły, to znaczy do formuły tragedii antycznej, czyli jedności miejsca, czasu i akcji. On uważał, że to jest taka, można powiedzieć, piękna, klasyczna forma kultury i tutaj także skrócił do jednego dnia. Dalej, w gruncie rzeczy dość mocno ograniczył akcję do jednego miejsca, właśnie do tego hotelu, który w filmie będzie właściwie, proszę Państwa, cały czas obecny. Owszem, jest prolog, jest zakończenie, bohaterowie wychodzą z hotelu, ale jakby tak można powiedzieć, wszyscy oni wracają, wychodzą i wracają. Jakby można powiedzieć, epicentrum tego świata jest właśnie ten hotel, który zbudował na planie Roman Mann i o którym później jeszcze powiemy. Dalej, proszę Państwa, tak naprawdę wyrzucił dwa wątki. Wyrzucił wątek Jurka Szretera i organizacji tej faszystowskiej młodzieżowej. W ogóle mu się na nic nie przydał, choć zrobił to z bólem, ponieważ chciał pokazać także, jak ta młodzież, jemu na tym zależy, jak ta młodzież właśnie tuż powojenna czy wojenna, jak ona mocno się, można powiedzieć tak, no, zanimalizowała, zezwierzęciła przez fakt, iż kontaktowała się jak ta wrażliwość jej mocno została stępiona, ale zrezygnował z tego wątku. Zrezygnował też z wątku Antoniego Koseckiego. Te dwa mu nie były potrzebne. Został wątek Szczuki, który przyjeżdża w jakimś celu. W wypadku filmu przyjeżdża już nie szukać żony, ale szukać swojego syna, Marka Szczuki. To dodał Wajda, to był jego pomysł. I drugi wątek to oczywiście Andrzeja Koseckiego i Maćka Chełmickiego. No i z Maćkiem Chełmickim związana jest właśnie ta przemiana i zabójstwo, czy udany zamach na Szczukę i ostatecznie śmierć Maćka Chełmickiego. Przepraszam Państwu, że zdradzam Państwu zakończenie, ale no niestety no, nie da się tego nie zdradzić, bo jest to jeden z najważniejszych momentów w tym filmie. I proszę Państwa, generalnie na początku były jakby takie dwa wątki. Właśnie dwa wyraziste, równorzędne wątki, wątek Szczuki i wątek Maćka Chełmickiego. Ale w czasie realizacji, proszę Państwa, już na etapie scenopisu, dalej na etapie realizacji, akcent, ciężar gatunkowy przenosił się coraz mocniej na postać Maćka Chełmickiego. Tak w końcu, że film jest na dobrą sprawę przede wszystkim o nim, a reszta to jest zasadniczo tło, gdybym mógł prosić o następny kadr, o właśnie. Dlatego w napisach początkowych tego filmu jest najpierw w roli Maćka Chełmickiego Zbigniew Cybulski wielką, wielką czcionką, jedynką, a później pozostałe postaci. Pierwotnie miało być tak, że to miała być konfrontacja dwóch bohaterów, Szczuki i Chełmickiego, dwóch szlachetnych w tej Sodomie, można powiedzieć, jaką jest ta Polska roku 45, ale ostatecznie to właśnie to jest film przede wszystkim o Maćku Chełmickim. Jeszcze jedna ważna zmiana, którą zastosował Wajda względem powieści. Otóż przesunął Polonez. Przesunął Polonez, dokonał takiej zmiany kompozycyjnej. Polonez już nie był w 2/3 książki. Wprawdzie, wiecie Państwo, 2/3 to ponoć złoty podział, więc mocny, mocny punkt. Ale jak się czyta książkę, to o Polonezie się zapomina przez następne 1/3. W ogóle się zapomina. Natomiast Wajda przesunął Polonez na sam koniec.
I ta zmiana, proszę Państwa, była ewidentnie no, ważna i można powiedzieć brzemienna w skutki, ponieważ jeśli przesuwa się ten polonez, groteskowego poloneza, w którym tańczą te figury, trochę taki chocholi taniec, zobaczycie Państwo to w filmie, to można powiedzieć, że mocny akcent krytyczny na temat świata, który oglądamy, pojawia się właśnie na końcu i nikt o nim nie zapomina, tylko właśnie wychodzi z takim poczuciem, że to, co właśnie obejrzał, to jest taki pamflet na tamten świat, na tą Polskę Anno Domini 1945, Polskę Dorobkiewiczów i swołoczy. Więc w tym sensie to przesunięcie było niezwykle ważne. I dodam jeszcze, bo kiedyś Państwa robiłem takie dość szczegółowe badania, że Polonez miał w ogóle kończyć ten film. Ostatni kadr to miał być właśnie Polonez. Nie Maciek Chełmicki ginący na śmietniku, co ostatecznie się zdarzy, ale właśnie Polonez. Do samego końca trwał przy tym Wajda, ale gdy zobaczył, że to Maciek Chełmicki, przepraszam, Zbyszek Cybulski majoryzuje ten film, że cała emocja wiąże się z nim, postanowił dokonać przesunięcia. Polonez kończy się ostatnie ujęcie Poloneza. Za chwilę widzimy, jak Maciek Chełmicki biegnie po śmietniku, umiera, spazmuje, zwija się, jak widzieliście Państwo przed chwilą na tym kadrze, zwija się z bólu i kona. I tak kończy się ten film.